W dzisiejszym odcinku spadnę z diaksami.
Oddawaj te diaksy, kumasz to? To ja je złapię.
<laughs>
Wiesz, że ja je złapię, nie?
O, nie ryzykuj, Aberka. Nie! Co żeś ty zrobił? Nie dasz rady!
Nie, nie złapię ich!
Pozdrów! Z tej strony Bobek i rozpoczynamy super epicki kolejny odcinek. Ludziska, jesteśmy na kolejnym odcinku i w ogóle dzisiaj ze mną jest mister Abelka. Abela, przywitaj się.
B, B, G, G, Gugu, jestem na twoim poziomie w sumie teraz.
Gaga gub, jak to... Nie! Rozwalisz! No nie, no chłopie, no...
Ajajaj, kurczę, jak mi szkoda, no.
No. Coś czuję, że w tych...
Znaczy nie, żartowałem.
No właśnie tak mi się wydaje, że chyba w tych słowach ewidentnie nie wyczuwałem, że co?
O, nederyt. Nederyt se wykopałem.
Nederycy wykopałeś. A propos kopania, mój drogi, to ja mam już w ogóle, zobacz ile ja mam wykopanych bloków i ty masz trochę za dużo, więc y, ja bym...
No właśnie, ja mam piętnaście koła teraz, nie? Więc tak...
Tak, i no... no o!
O kurde, o tak, właśnie, baw się z nimi, no, powodzenia.
I czemu w takim momencie, jak, jak ja przychodzę i chcę pokopać sobie troszeczkę bloków, mam nadzieję, że mnie nie zaatakuje, słuchajcie, bo chciałbym zrobić pięć tysięcy.
Ja ziemię wyrzuciłem.
Ej, no co że ty robisz, Aberka? Czemu ten chłop nie atakuje, ty mi powiedz?
O dobra, to sobie pokopię, jak cię nie ma.
I to może, może jednak nie, nie kop? O, jaksy dla mnie poszły, dzięki Fridiaks.
Naprawdę masz diaksy?
No, ty, ja muszę uciekać, bo tu mnie normalnie...
Jezu.
Ale słuchaj, ja bym chciał ludziska...
Ale ty naprawdę jesteś takim nubem, że nie możesz go rozwalić po prostu? Serio? To jest takie skomplikowane?
Zaraz ciebie, żebym nie rozwalił. Ja mam, Aberka, w ogóle pytanie, bo ja ten odcinek zaczynam, y, nie bez przyczyny zaczynam dzisiejszy odcinek, ponieważ odkryłem coś na mojej...
Właśnie go rozwaliłem. A, no nie bez powodu zaczynam odcinek, no pewnie żeby go nagrać na przykład, nie?
Y, a, Aberka, nie, no chłopie, nie, no zde... O, nie zdałem, ale faza. Aberka, su... Nie, nie, nie! No i farmy mi jeszcze rozwalił. Aberka, słuchaj, ja bez powodu nie zaczynam odcinka, ponieważ ja mam, ja coś wiem. Co ty zrobiłeś na mojej wyspie? Pytanie, przyznajesz się czy nie?
Mhm. Ty to za dużo tak naprawdę to nie wiesz na co dzień, wiesz?
I ja wiem wszystko, Aberka, więc pytanie, przyznajesz się czy się nie przyznajesz?
No ale do czego?
<clears throat>
Do tego, że jesteś pajacem, czy do czegoś innego?
No nie, i, i, ja, ja zaraz, Aberka, zaraz wracam. Dobra, ludzie.
A dobra, to idę za tobą.
Dobra, ludziska, wyciszyłem się. On w tym momencie mnie nie słyszy, w sensie on tam sobie może coś gadać. <laughs> On, on, on serio na mną chodzi. Ale nie słyszy mnie w tym momencie, słuchajcie.
Dobra, co robimy, Bobżdel?
Odkryłem mega niesamowity jakiś tajny tunel.
Halo? No to cię rozwalam w takim razie, no.
Nie, no nie, rozwala mnie!
No.
Odkryłem tajny tunel, słuchajcie, pod mob, mob grinderem, więc zaraz to odkryjemy i zaraz mu tu ogarniemy go.
Będzie się wyciszał, no. Halo?
Po prostu...
Dobra, to sobie idę, żegnam.
O, słychać mnie już? Pozdro! Mama przyszła do pokoju i wiesz.
No nie, nie, stary, ta, ty będziesz, wiesz, się wyciszał, ja mam tu gdzieś, kopię sobie bloka, elo.
Ale, ale mama przyszła do pokoju i musiałem sobie pogadać z mamusią. Ty.
Bloka, bloka, kopię se bloka.
Bloka, bloka, no to se kopaj bloka, bloka. To ja może sobie wykopę. Ale powiedz ty mi, Aberka, przyznajesz się czy się nie przyznajesz? Powiedz mi.
Ej, zrzucę cię do Voida, co? Do tam, do endu, nie?
Może ja ciebie, żebym nie zrzucił przypadkiem. Słuchaj, przyznajesz...
Dobra, no do czego mam się przyznać niby?
No, no to zapraszam bardzo serdecznie. Jeżeli nie chcesz powiedzieć pytanie, czy z moim mobgrinderem coś jest nie tak, to powiedz mi, dlaczego nikt nie, nikt nie płaci za mobgrinder?
Nie no, chyba działa. Nie ruszałem go. No jak nie?
No jak nie, nie ma nic.
No stary, dziewięć emsów leży, nie widzisz?
E, chyba nie widzę, że...
O, dosłownie, trzy razy byłem i trzy razy płaciłem.
Ale, ale Aberka, to w tym momencie zapłaciłeś. Czemu nikt wcześniej nie płaci?
Tak, bo mi przypomniałeś, przypomniałeś mi, no to stary, no.
Aha, to ty, to ty zapominasz o płaceniu?
A dlaczego nikt? No bo, no bo elviso i agentix, y, popro-, zapo-, zapomniałem, no zapłaciłem, przepraszam.
A, y, a, a powiedz mi, Aberka, chodź tutaj na dół, bo wiesz co?
agentix i elviso po prostu nie korzystali, wiesz? Juli, Maciek też nie.
Ja tutaj sobie tak zauważyłem pewną sprawę. Powiedz mi, jedna sprawa.
A, itemki chcesz mi sprzedać? No, chętnie wezmę tą tą zombiaka.
Nie, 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 ja, ja, ja mam takie pytanie, dlaczego, dlaczego jest ta ściana w ogóle? Bo ja tak nie przypominam sobie, dlaczego ją postawiłem.
Stary, po to, że kiedy na jednym bloku zrespią się na przykład szalkery czy pszczoły, to żeby cię nie atakowały, bo one latają pod wyspą.
Mhm. Aha. Ale wiesz co, ja może bym chciał, żeby jednak atakowały, to może zniszczymy tą ścianę. Ale zaraz, zaraz, przepraszam, że przerywam ci oglądanie tego odcinka. Pamiętaj o tym, żeby lajkować, subskrybować, oczywiście klikaj dzwoneczek, ponieważ to są odcinki codziennie. I wracamy do odcinka.
Nie, stary, nie możesz tego zrobić.
A patrz, Aberka, o cyk, uuu.
O kurde, no i co? I chcesz, żeby one ci tędy wlatywały?
No.
To nie jest dobry pomysł, stary.
No, a powiedz mi tak, a, a, a może, a może sobie, o, tutaj słuchaj, tak, a,
Ja to lepiej ci zabuduję, no. O, a tak ci się podoba? Bo ty takie okienka masz teraz.
a, no fajnie, tak, to może postawmy więcej tego, o, na przykład tutaj, o, masz więcej tych skrzynek.
Mam, stary, no, dawaj, dawaj, no.
Oj, coś, coś chyba nie nadążysz stawiać tego, Aberka, bo wiesz co? Ja ci powiem, y, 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 tak, fajne to okienko, o, pa, tak, a powiedz mi, bo ja tutaj widzę taką jakąś wodę dziwną latającą w tym miejscu, widzisz tą wodę?
Fajne te okienka, kurde, ale sztos. O, wyspa Agentixa tutaj, no. Stary, ja też, patrz, tu wszędzie jest woda.
Ale, <laughs> ale nie chodziło mi o...
I po co ona jest tak w ogóle? Ej, ale serio, po co?
Y, ale,
Patrz, jedna, druga, trzecia, czwarta, pi- a, bo to jest farma!
ale Abera! Y, ale, ale Aberka, ja, ja bardziej mówiłem o tej wodzie tam, w tamtym miejscu.
No to też, raz, dwa, trzy, a bo to od Julii leci. To są wody od Julii, no.
To od Julii? Ale, ale w tym miejscu przecież... Ale nie, nie chodzi mi o te tam dalej, chodzi mi o tą tutaj taką malutką w tym miejscu.
Nie, czekaj, gdzie?
No tutaj przed tobą.
Ja, ale naprawdę nie wiem, o czym ty mówisz teraz.
Ej, to może ja tam się po prostu dobuduję i ci pokażę, o co mi chodzi. Co o tym sądzisz?
Y, Wiesz co, stary, bo chyba się nie dobudujesz, wiesz?
<clears throat> Nie! Nie! Taki kilof! O nie! Abera, straciłem przez ciebie kilof. Nie no, Abera, taki straciłem przez ciebie kilof!
Wiesz co, ja widzę, ja widzę, że ty ewidentnie próbujesz zrobić podkopanie pod moją wyspę.
E,
Nie będziesz podglądał mnie na mojej wyspie, więc zabudowywujemy to, rozumiesz to?
a, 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 ale powiedz... Nie, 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 my tu nic nie zabudowujemy, my się dowiadujemy, co tam się znaj... No nie! Co to jest za jakaś ta... Nie, to ewidentnie...
Nie, nie podoba mi się to, nie podoba mi się to, co ty teraz tutaj kombinujesz.
Ej, Aberka, poczekaj, ja zobaczyłem...
Co, chcesz mieć wgląd w to, co ja robię, tak?
I nie, słuchaj, ja teraz idę na twoją wyspę, bo ja zobaczyłem ewidentnie, że jest tam jest jakaś ścieżka, która gdzieś prowadzi.
No to idź na moją wyspę. Mam ścieżkę, to nie jedną.
I ja... Ej, ścieżkę, no tak.
Po całości idą dywany.
Po całości idą dywany, wiesz co?
To są ścieżki. To są ścieżki, no.
Wydaje mi się, że to chyba jednak y, jest tutaj jakaś jeszcze jedna ścieżka, która gdzieś tu...
Ty, nie pozwalaj sobie, co?
Ale ona gdzieś tu będzie ewidentnie pod tym dywanem, tak mi się...
Naprawiaj to, naprawiaj to.
O, już naprawione, proszę.
Tak nie było.
No, jak to tak nie było? Pro... No przecież tak to było, no chłopie, no przecież...
Mhm, tak.
No przecież chłopie, tak!
Naprawiaj to. No to cię rozwalam, nie? Rozwalam cię teraz.
<laughs> Nie!
Rozwalam cię teraz, nie? Rozumiesz to?
Rozwalam cię.
Nie!
Nie będziesz mi tutaj wyspy psuł. Ja tu siedzę przez kilka godzin, gość mi psuje, nie?
Aha, y, nie, to poczekaj, to ja może jednak wrócę do tego swojego mob grindera i obczajemy może steak.
No to sobie, wiesz co, właśnie, to zamiast tracić czas tutaj na to, że podejrzewasz, że ja robię dziwne rzeczy, to weź się zajmij po prostu robotą, co?
A, no tak, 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 tak.
Może sobie itemki zrób.
No, zajmę się właśnie tą robotą i zobaczymy, co tam się takiego kryje, Aberka, bo...
No naprawdę, wkurzasz już mnie, nie?
O, jeszcze go wkurzam, ludziska, jeszcze go tutaj denerwuję. Poczekajcie, bo my sobie tutaj elegancko zbudujemy. W tym momencie idący, słuchajcie, tutaj taki tunel zrobimy, bo gdzieś to ewidentnie ta woda, słuchajcie, gdzieś to po prostu prowadzi i musimy zobaczyć, słuchajcie, gdzie to będzie prowadzić. Chodzimy, tu mamy jakąś...
Dobra, ale o czym ty zaraz mówisz, bo ja się trochę zgubiłem, wiesz?
Co jest grane?
Gdzie ty jesteś?
Tu jest jakieś... Nie, tu jest wejście. Co?
Ale gdzie ty jesteś, Bobrzyl, teraz?
Nie powiem ci, gdzie jestem, ja się chowam w tym momencie. Ty nie będziesz wiedział, gdzie ja jestem.
Wiesz, ale wiesz, że widziałem twój nick, nie?
I, i...
O kurde, no nie ga... Ej, nie!
Co? Co to jest za miejsce?
Ty zrobiłeś tunel, żeby mnie podglądać?
To...
Jak ja cię rozwalę teraz! Jak ja cię złapię teraz!
Ale jak to? Ja żadnego tunelu nie zrobiłem!
Ale ty masz... Nie wierzę!
Nie ma opcji.
Nie wierzę! To ja myślałem, że ty dopiero będziesz go robił, a ty robisz go teraz?
To nie jest mój tunel, Abera. Ale co? Jaki tunel? Co ja robię?
Czemu, czemu, o kurde, czemu Soul Sand w ogóle tu dałeś?
<laughs> No bo chciałem ci zrobić te nóżki, jak to tam się nazywa.
Nie, nie podoba mi się to, nie po... Nie! Nie, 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 nie!
<laughs> No nie! <laughs> No.
Co to ma być? Co to ma być, lamusie?
Ale ci zrobiłem nóżki. Zobaczymy, gdzie to w ogóle. To jest, dobra, teraz jestem chyba na środku. A gdzie to prowadzi, to ja za bardzo nie wiem, ale ja bym się chciał dowiedzieć. Tu jest jakieś, <laughs> słuchajcie, przejście. Tu gdzieś, Aberka, ja widzę twój nick. Co to twój nick robi, powiedz mi?
No to ja jestem u siebie na wyspie, nie? A gdzie ty jesteś teraz?
Aha, i, i powiedz mi, czemu ta ścieżka prowadzi do ciebie na wyspę?
Gdzie?
No, no ja tutaj widzę, że ta ścieżka ewidentnie...
To chodź do mnie na wyspę, to ci pokażę.
Aha, no chodź tutaj zobaczymy, co to tutaj się znajduje.
Trochę nie wiem, o czym ty mówisz, wiesz?
Aha, ty nie wiesz, o czym ja mówię. Aha, to ja sobie może...
Czy ty naprawdę tunel podciągnąłeś tędy?
O!
Serio?
E, ty uważasz, Aberka, że ten tunel to ja zrobiłem?
Stary, tu zawsze było zamurowane. Zresztą przed chwilą rozwalałeś deski.
E, nie, Aberka.
Tu była deska zawsze.
E, a pytanie, to kto zbudował ten tunel akurat dziwnym przypadkiem w tym miejscu i, idący do mnie he do... E, no bo o ten...
Ale to mnie pytasz? Czemu ty mnie pytasz, kto to zbudował? Napraw to lepiej.
Ale Aberka, ten tunel prowadzi ewidentnie na twoją wyspę i to mi się naprawdę nie podoba. Czyli w takim razie, nie, mi się to wszystko już łączy w tym momencie do całości. Czyli ty nie płaciłeś za Mob Grinder ze względu na to, że...
Ale, ale poczekaj, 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 bo ty jakieś w ogóle stary dyrdy mały wymyślasz. O co tobie chodzi?
Ta, dyrdy mały, dyrdy mały, to... Nie! Nie ma opcji, no. Nie, nie, nie ma opcji. Nie zrzucisz mi, Aberka, nie ma opcji nawet takiej.
Mhm, wiesz, że właśnie wodę tracisz, nie?
Nie! Nie! No nie!
Żegnam.
<laughs> O!
Żegnam. Wiesz co, nawet ci pomogę. Nawet ci pomogę.
E, jak mi pomożesz? <laughs> Nie!
O, no, żeby, żebyś miał, wiesz, tutaj coś z życia, nie?
Nie, Nie no. Nie no, Abera, tak nie muszę.
Dobra, okej, a poczekaj, poczekaj, a dasz mi coś powiedzieć?
No. Nie dam.
No, no to nie powiem, no naprawdę chciałem coś powiedzieć, no ale dobra, no to nie.
No to mów. Ja raz dam i to dwa, co?
Przyznaję się, przyznaję się, zatrudniłem Elviso i na odcinku, na którym nawet ty byłeś, razem robiliśmy ten tunel po to, abym nie musiał płacić ci za mob grinder.
Co? Jak to?
To wynikło z tego, że kiedy ja stwierdziłem, że chciałbym pobierać opłaty za enchant od ciebie, to ty stwierdziłeś, że będziesz pobierać za mob grinder, tylko że ja chciałem jeden emerald za enchantowanie, a ty chciałeś trzy emeraldy za mob grinder.
No.
Więc powiesz, no ale Abra, to ty sam pierwszy się zachowałeś źle, no bo jakby to ty wymyśliłeś, że mam płacić, ale, ale ty chciałeś za dużo kasy, więc...
No ale Abra, ty się przecież sam pierwszy źle zachowałeś. Nie! Ale Aberka, w tym momencie moim zdaniem gadasz kocopoły, ponieważ, jak dobrze pamiętasz, enchant kocopoły?
Śmieszne słowo.
<laughs> Ty, ale słuchaj, nie, proszę mnie teraz nie strzelać.
No. No dawaj, no coś tam szczekałeś, no to szczekaj sobie dalej, no.
Szczekałeś. mister Bobek mówił. Ale Aberka, słuchaj, bo powiedz mi, jaki?
Mam dla ciebie prezent.
No, w dupę sobie wsadź ten prezent normalnie.
To, to twój kolega.
W dupę sobie wsadź ten prezent i tyle ci.
<laughs> Ej, czegoś takiego jeszcze nie słyszałem od Boba.
O. Pa, zjem sobie, zjem sobie twoje jabłuszko.
<laughs> Ej, za, ej, niech ktoś zrobi z tego TikTok, proszę. Proszę, zróbcie z tego TikTok, bo to jest straszne.
Co tu mamy? Lis! O, pa, lisa ci postawię, masz, weź sobie lisa.
<laughs> Jak Bobo tym głosem to mówi, nie.
Dobra, ale, ale Aberac, w ogóle ty masz takie, nie wiem, nawet nie, nie widziałem tego przejścia tutaj, jak mam być szczery.
A weź stań w miejscu. Nie, chodź tutaj, mam, mam prezent dla ciebie, chodź.
Ale, no dobra, no, ale nie rozwalisz mnie?
I stań w miejscu. Stań w miejscu.
Dobra.
Nie, obiecuję.
Co za, co za, co za lamus! Lamus cię! Nie, no nie, no po prostu nie wytrzymię zaraz.
No jak ty wyszedłeś?
No, syrak.
No nie podoba mi się. Dobrze, no coś tam sobie gadałeś, no to słucham cię dalej.
No jeszcze mnie membrany atakują mnie, no po prostu szok. Słuchaj, ty, sprawa wygląda następująco. O, jakie tu masz fajne, ja może sobie wezmę tego szalkerka.
<laughs> A może jednak nie.
A może sobie wezmę jednak, łapeczką zniszczę.
Dobra, ale nie pytał cię nikt, więc no dobra, wypadł.
Nie!
No.
Nie!
Dobra, no, no, o, co chciałeś załatwić? Naprawdę?
Aberka, my tu mamy coś załatwić, a ty mnie rozpopilasz.
Dobra, co chciałeś załatwić? Słucham cię.
Nie no, Aberka, ja chcę w tym momencie się dogadać, ponieważ ty ewidentnie bez mojej zgody korzystajesz z mojego mob grindera, a mówisz, że ja sobie zażyczyłem jakieś super wielkie pieniądze, ale po pierwsze to ty sobie pierwszy zażyczyłeś pieniądze za enchant, który razem z tobą stawiałem.
Ewidentnie.
Chciałbym tyle rzec.
Dobrze, no tak, tak, tylko że ty chciałeś za dużo kasy, więc stwierdziłem, że się wycwanię i tyle.
Ale Aberka, przecież ja miałem korzystać z Afryku, z tego, bo ci pomagałem budować.
No, a ja ci pomagałem budować mob grinder i też miał być za frikę.
No i było chyba z Afryko.
I nie było.
Aberka.
To potem nie było.
Dobra, to ja biorę dywan w ramach rekompensaty.
Jezus Maria, nie, ej, ty chcesz spinę? Naprawdę ty chcesz spinę?
Ty, ja chcę spinę, tak.
Oddawaj ten dywan. Dobra, a może zrobimy inaczej. A poczekaj, a poczekaj, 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 poczekaj.
No.
Za, zanim mi tutaj zepsujesz pół wyspy, bo ty zepsujesz.
Ty, wyhamuj piętą. No, wyhamuj piętą.
Dobra, słuchaj, powiem, powiem ci tak, ile chciał, bo ogólnie u ciebie się płaci emeraldami, prawda?
Ta.
Ile chciałbyś, abym dał ci emeraldów zadośćuczynienia, czyli tłumacząc na twój język wynagrodzenia za to, że takiego, wiesz, że źle zrobiłem.
No. E, osiem staków dirta.
E, przecież ja nawet nie mam tyle na tym serwerze. Ile chcesz emeraldów w zamian za to, że jakby...
No, no. Emeraldy Emeraldów nie chcę nic.
Za karę.
Albo diaksy, albo dirt. Bo dirt potrzebny i super.
Ale nie ty stawiasz warunki. Ja tutaj wychodzę z propa...
Jak to nie ja? Jak to nie ja?
No to cię rozwalam, no nikt cię nie pytał, no.
No nie rozwal, nie, no nie.
Kurde, chcesz się klepać, to możemy się klepać. Ja tutaj próbuję coś, wiesz, wskórać, że ej, no dobra, może, może coś wymyślimy i tak dalej.
Tak, tak. No, szmaragdy. A już szmaragdów nie potrzebuję. Szmaragdów mam dużo. I co teraz?
Dobra, dam ci dwa staki dirta.
Cztery.
Nie mam tyle.
To dwa staki diaksy trochę, bo ja mam zadanie, żeby spalić diaksy w lawie.
Naprawdę nie zrobisz sobie itemków?
Nie, muszę je spalić. Dobra, dwa staki.
Dobra, masz to, ile chcesz diaksów?
Nie, nawet to są niepełne dwa staki dirta, proszę pana.
Dobra, sześć diaksów masz. Git?
Nie, więcej, bo co to, to, to było nielegalne korzystanie z mojego mob grindera i w ogóle jakieś tajne...
I odczepisz się? Czy ile? A ty nielegalnie korzystałeś z mojego konto.
Tajne tunele pomiędzy naszymi...
Masz cztery i się wypchaj, no.
No i, i, i jeszcze, jeszcze cztery i będzie git.
Masz cztery i się wpychać, no. czternaście diaksów za karę?
Tak jest! I wezmę sobie jeszcze tą głowę, bo mi się podoba, dzięki.
Nie, nie weźmiesz sobie tej głowy.
Dobra, zostawię, <laughs> przecież zostawię.
Oddawaj to. <laughs> Dobra, masz cztery, ale zrobisz z tego itemy, czy spalisz to w lawie?
<laughs> A poczekaj, ile? Ja chcę czterdzieści cztery.
Co? Co ty robisz? To mam cię rozwalić?
Nie rozwalaj mnie, Aberka.
To oddawaj te diaksy.
<laughs> Uciekam, uciekam, uciekam.
Oddawaj te diaksy. Oddawaj te diaksy.
Ej, jak mnie zrzucisz, to spadnę z diaksami! Spadnę z diaksami!
Oddawaj te diaksy.
Spa...
Oddawaj te diaksy, kumasz to?
Spadnę z diaksami.
To ja je złapię.
<laughs>
Wiesz, że ja je złapię, nie?
O, nie ryzykuj, Aberka. Nie! Co żeś ty zrobił? Nie dasz rady!
Nie, nie złapię ich!
Co?
Nie złapię! No ty miałeś zginąć!
<laughs> Co ty?
I wtedy bym je złapał! Czy ja straciłem stack diaksów?
Co ty zrobiłeś, Abera? <laughs>
Nie, ja wychodzę, żegnam. Nie, ja się rozłączam w ogóle z Discorda, elo.
Jak się chłop... Nie, ludziska, on... Nie, to jest w sumie... I teraz jeszcze deszcz zaczął padać. Wiecie co? To, to mi się naprawdę... O, wróciła Aberka. Pozdro, Aberka, witam.
No. Już do, masz coś do powiedzenia? Oddawaj stack diaksów.
<laughs> Jak to mam ci oddać tak jak chcę? Przecież sam mnie rozwaliłeś, ja chciałem ci oddać, a ty mi rozpopiliłeś, Aberka.
Nie gadam z tobą, serio.
Czemu? <laughs> Ty, w ogóle wiecie co? Był mój, mój pomysł na jednym bloku był taki, żeby zdobyć stack diaksów i je stracić albo spalić.
Nie! Czy ty właśnie, czy ja właśnie straciłem diaksy, żebyś ty wykonał swój głupi challenge?
Tak, i w tym momencie wykonaliśmy challenge!
Jezus Maria, nie.
Rozwaliliśmy sześćdziesiąt cztery diaksy na jednym bloku, Aberka.
Nie.
Kumasz to?
Nie. Patrz, co ja robię.
Co ty robisz w tym momencie?
Patrz, co ja robię.
I, ale, ale ty mnie zbanowałeś, Abera?
Żegnam. Tak.
I co ja mam w tym momencie zrobić?
Po prostu tu nie grać.
Co?
Albo nie, albo cię odbanuję, a ty mi oddajesz diaksy. O.
Yy, dobra, to mnie od, odbanuj i ja ci oddam diaksy.
Nie, naprawdę, no jakby... Albo połowę, bo połowa to moja wina.
Ale <laughs> połowa?
No połowa to moja wina, bo było, było dwóch debili, jeden drugiego zrzucił, no czyli wina po połowie.
Moim zdaniem cała jest twoja wina. Aha, ja cię nie przyznaję. Ja, ja, moim zdaniem, moim zdaniem to i wy, tylko i wyłącznie twoja wina.
Nie wydaje mi się, nie wydaje mi się.
Dobra, daję ci diaksy. No chciałem ci dać diaksy, Aberka, a ty mnie rozwaliłeś.
<laughs> Dlatego kiedy cię rozwaliłem, to nic z ciebie nie wypadło.
No ale ja chcę ci dać diaksy, no poczekaj, Aberka, no już ci idę dać diaksy, dobra, zaufasz mi? Dobra, Aber, ja już coś szykuję dla ciebie fajną rzecz, ci powiem, normalnie.
Nie, naprawdę, szczerze, straciłem w ogóle jakby...
Nie, no już ci...
Nie, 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 nie gadam z tobą, nie?
Dobra, słuchaj, wyzbierałem wszystkie diamenty, jakie tylko miałem i jest ich pięćdziesiąt cztery.
Naprawdę masz pięćdziesiąt cztery diaksy?
Tak, dam ci pięćdziesiąt cztery diaksy, proszę, weź sobie.
Dobra, dawaj. Czy ty nazwałeś emeraldy diament w kowadle?
No. Y, a, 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 no przecież to są diamenty, jest na... Nie! Jest tam na...
No po prostu nie wytrzymam, no po prostu zabierzcie go ode mnie, no.
A, nie!